Piłkarze mają bardzo dziwne przyzwyczajenia i rytuały, jeżeli chodzi o mecze piłkarskie. Swoją drogą powstał już kiedyś o tym film na kanale Tajemnic Futbolu. Można powiedzieć, że z każdym nowym pokoleniem pojawiają się nowe i właśnie o jednym z nich chciałbym dzisiaj wam opowiedzieć. Będzie to nietypowe przyzwyczajenie, które swój początek ma jeszcze za gry jako junior. Aczkolwiek w przypadku tego piłkarza jest to bardzo bliski dystans czasu. W dzisiejszym odcinku odpowiem wam na pytanie, dlaczego Gavi gra z rozwiązanymi butami. Zapraszam do oglądania. Gavi to piłkarz, który w ostatnich miesiącach robi niesamowitą karierę w F C Barcelonie oraz w reprezentacji Hiszpanii. Urodził się on piątego sierpnia dwa tysiące czwartego roku w niewielkiej andaluzyjskiej miejscowości Los Palacios i Villafranca. Swoje pierwsze kroki Gavi stawiał w oddalonej o około trzydzieści kilometrów Sewilli w drużynie Realu. Stamtąd w roku dwa tysiące piętnastym dołączył do F C Barcelony. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok był w jego karierze wręcz kosmiczny. Najpierw dostał się do drugiej drużyny Dumy Katalonii, potem awansował do pierwszej, a jakby tego było mało, zadebiutował w seniorskiej drużynie reprezentacji Hiszpanii. Ciekawostką jest fakt, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Gavi rozegrał kilka spotkań dla kadry do lat szesnastu. Gavim są zachwyceni wszyscy na Camp Nou, włącznie ze szkoleniowcem Xavim Hernandezem. Posiadanie go w zespole jest dużym atutem. Rozegrał dziś świetne spotkanie. W wieku siedemnastu lat wszedł już na taki poziom, jest teraźniejszością i przyszłością tego klubu. Mamy szczęście, mając takich graczy jak on, Araujo, Pedri, Ebde i inni. To niezwykłe. Gavi jest dla mnie bezcenny. Wróćmy do tematu przewodniego, czyli butów Gaviego i jego rozwiązanych sznurowadeł. Jak zauważyli niektórzy kibice, siedemnastolatek bardzo często gra z niezwiązanymi butami. Dziennikarze również podchwycili temat, który na pierwszy rzut oka wydawał się bardzo ciekawy. Wszyscy zaczęli się doszukiwać w tym pewnej historii oraz drugiego dna. Po wnikliwym dochodzeniu hiszpańskich dziennikarzy okazało się, że w kontekście rozwiązanych sznurówek nie ma żadnej tajemnicy. Jest to po prostu przyzwyczajenie z czasów juniorskich. Jeszcze grając w Realu Betis, Gavi miał tendencję do niedbania o zawiązane sznurówki. Piłkarzowi w żaden sposób nie przeszkadzało to w grze, dlatego obecnie siedemnastolatek traktuje to jako swego rodzaju talizman. Dziennikarz Marc Marba Prats ujął to w takich słowach. Gavi od najmłodszych lat gra z rozwiązanymi sznurówkami, to dlatego, że nie umie ich dobrze wiązać. Nie przejmuje się tym i gra w ten sposób. Jeżeli wierzyć w tego rodzaju przesądy, to Gavi do końca kariery powinien grać z rozwiązanymi sznurowadłami. W ciągu bardzo krótkiego czasu Hiszpan zaliczył niesamowity progres. Jest na tyle ważnym zawodnikiem, że Xavi Hernandez chce między innymi na nim budować nową potęgę F C Barcelony. Jeżeli siedemnastolatka będą omijały kontuzje i będzie miał trochę szczęścia, to może spokojnie kandydować na nowego Xaviego czy nowego Iniestę. Camp Nou czeka na takich piłkarzy jak Gavi. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry FootballTeam. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.